Założeniem było przećwiczenie elementów ratownictwa wodnego. Od niedawna posiadamy kolejnych trzech ratowników WOPR-u uprawnionych do akcji ratowniczo-gaśniczych i ratownictwa wodnego na wodzie, więc chcieliśmy, aby ich umiejętności zdobyte podczas szkolenia przekazali młodzieży z jednostki Ochotniczej, Pożar... Ochotniczej Straży Pożarnej w Wieruszowie.
Asekury były? Były?
Dwa.
Dobra, drugie. Sprawdź, sprawdź nawrót kapilarny. Liczę raz, dwa w normie. O, znowu ocena A B C.
Od czterech stron deska.
Liczę. sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy,
Do góry. Ale nogami.
sto trzydzieści. Ile? Tętno. Liczę. sto dwadzieścia jeden. Już? sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa.
Założeniem było wykorzystywanie sprzętu do ratownictwa wodnego, czyli bojki, koło, węgorz, liny, rzutki ratownicze, aby skutecznie wyłowić i uratować osobę tonącą oraz przećwiczyć elementy resuscytacji topielca.
I ciągnąć. A ty ciągnąłeś na smyczy, na tak zwanej smyczy.
Ćwiczenia zostały przerwane wyjazdem do realnego zdarzenia, no ale po opanowaniu sytuacji wróciliśmy, aby zrealizować program ćwiczeń.
Co się dzieje?
Potem już dziękuję.
Zaczniesz ciągnąć?